Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozegramy sobie 20. pojedynek Łukasz M kontra karty platynowe. Dzisiaj meczyk rozegram z Jamalem Musialą z Bayernu. 20. pojedynek, tak jak wspomniałem, na ten moment przegrywam 8 do 11. Tutaj mamy 20. pojedynek. Dla przypomnienia punktacja: Fansy 1 punkt, logo kapitanowie Double Trouble Homegrown 2, Titan Magician Dominator 3, Top Keeper Time Machine Rising Star 4, Giant 5, Rar 6, Momentum 7. Więc moi kochani, zbliżamy się powoli do końca. 2/3 za nami dzisiaj będą. Zostanie 10 pojedynków. No i bardzo ciężka sprawa, jeżeli chodzi o moje tutaj zwycięstwa. 3 punkty przewagi mają karty platynowe. Ciężko będzie to odrobić. No, chyba że dzisiaj uda się zwyciężyć w tym pojedynku, to odrobię znowu jakiś punkcik. Także zobaczymy. Trzymajcie kciuki. Pierwsza saszetka i mam dwie karty specjalne. Jeden punkcik za fansa Mbappé i 3 punkty za Dominatora Thurama, czyli razem 4 punkty z pierwszej saszetki uzyskałem. Teraz Musiala. Musiala ma identyczną sytuację. Też jest fans za 1 punkt Antony i za 3 punkty Kimmich Magician. No coś zooma nie chce złapać, ale widać, że to są te dwie karty. Moja druga saszetka i 3 karty specjalne są tym razem. Kapitan Payet za 2, Top Keeper Alisson za 4 i za 2 Homegrown Calabria, czyli 8 punktów. Saszetka dla Musiali i on również 3 karty specjalne i lepsze punkty. Za 2 kapitan Henderson z Liverpoolu, za 3 Dominator Giroud i za 5 punktów Giant De Bruyne, czyli mamy 5 i 5, 10 punktów. 2 punkty przewagi dla Musiali. Moja trzecia saszetka, no i bardzo słabo. W sumie 4 punkty, 2 za logo i 2 za kapitana.
A Musiala ma 3 karty specjalne. Ucieka mi za 2 kapitan Koke, za 3 Magician Leao i za 2 Logo Lazio. Czyli w sumie 7 punktów. Dwie karty specjalne i to najsłabsza konstelacja, czyli za 2 logo i za 1 fans. Rafinha, czyli 3 punkty tylko. Natomiast Musiala ma 4 punkty. 2 za Cataldiego Homegrown i 2 za kapitana Modricza. Tym razem mamy 3 karty specjalne, 1 punkcik za fansa Pavarda, 3 punkty Titan Skriniar i 4 punkty Zule Rising Star, czyli 8 punktów. A Musiala ma 4 punkty. Double Trouble z Marsylii za 2 i Homegrown Di Marco również 2. No i teraz ostatnie saszetki zdecydują. Jeżeli wpadnie mi tutaj coś konkretnego, to jest szansa, ale zobaczymy, co po drugiej stronie będzie. Fans Zaccagni z Lazio za 1, Giant Casemiro za 5 i za 3 Dominator Mbappé, czyli razem 9 punktów. I ostatnia saszetka dla Musiali. Dwie specjalne. Magician Grealish za 3 i za 2 kapitan Walker, czyli 5 punktów. Liczymy. Podsumowanie, jak to wygląda. Fansy. Mam tutaj 4 sztuki. Jeżeli chodzi o loga i te inne karty, to mamy 5, czyli tu jest 10 punktów, po 2 punkty za kartę i 4, czyli 14. 14. Teraz tu mamy po 3, to jest 20. 20. Tu mamy po 4, to jest 28. 3 to jest 31 i 5 to jest 36 punktów uzyskałem w tym pojedynku. 36 punktów. Natomiast Musiala ma Jeden punkt z Safansa. Tu mamy teraz po 2 punkty 8 kart, czyli 16 i 1 to jest 17. 3 punkty to jest 20, 29 i 5, 34, czyli zwyciężyłem. Nie no, nie wierzę. 34, dwoma punktami wygrałem, czyli wynik w tym momencie jest 9 do 11. 9, 11. Strata odrobiona, więc nie ma tragedii. Trzeba jeszcze powalczyć. Także zapraszam na kolejne odcinki z tej serii. Dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć!